Jest tam Szandalar, naciskają jeszcze Costato, naciska Kiss or Kill nieco słabnie, Mezel od nas najbliżej się przesuwa jeszcze do przodu, no i walczą o zwycięstwo. sto pięćdziesiąt metrów przed celownikiem, Biofort przyspiesza, ale El Pago Pago stara się jeszcze gonić, Mezel przyspiesza, Biofort, Mezel i El Pago Pago, tak wygląda prowadząca trójka.
Ophelia's Aidan Triumph tam jeszcze próbuje gonić Miss Equus, która wcześniej była ostatnia. Triumph po zewnętrznej, Ophelia's Aidan bliżej kanatu. Triumph i Ophelia's Aidan sto metrów do celownika. Triumph, Ophelia's Aidan, Miss Equus. Ophelia's Aidan!
I ostatni płot, Stracenka i French Chardonnay próbuje jeszcze gonić My Way, Stracenka i French Chardonnay, sto dwadzieścia metrów do celownika, Stracenka, French Chardonnay, kto ma więcej siły? Nie ustępuje Stracenka, goni French Chardonnay, do końca będzie ta walka nam się rozgrywać, Stracenka!
Maxim ma jeszcze przewagę nad pozostałymi końmi. Na drugie teraz wydaje się, że wychodzi American Charlie. Maxim, American Charlie i Nairobi Boy. Jeszcze tylko sto metrów do celownika. Maxim to wygra, a tam walka o drugie. Nairobi Boy na drugim. Maxim, Nairobi Boy, American Charlie.
Znów ogląda się Paweł Slożil na Hadrinie, mocno środkiem przyspiesza Lionel, Hadrin, Lionel, Hadrin, Lionel, zacięta walka, Hadrin, Lionel, mocno tam Sofist i to on wygrywa tę gonitwę.
Boheme oraz Stay Brave są na dwóch pierwszych miejscach. Boheme i Stay Brave, jeszcze tylko sto osiemdziesiąt metrów do celownika, walczą o pierwsze miejsce. Boheme bliżej państwa. Boheme i Stay Brave. Stay Brave wychodzi na prowadzenie. Stay Brave wygrywa. Boheme na drugim, na trzecim Breaking Your Eyes.
trzysta metrów do mety. Runa jest na prowadzeniu. Khmer i Long Island trzymają się w miarę blisko. Stara się gonić jeszcze Wulkania. sto pięćdziesiąt metrów przed celownikiem. Prowadzi Runa. Drugi jest Khmer. Trzecia Long Island. sto metrów do celownika. I Runa nie odda już tego zwycięstwa. Ogląda się Teresa Polesna za siebie i wie, że wygrała. Runa pierwsza, Khmer drugi, trzecia Long Island.